Przyjechałem z Białegostoku, a mam na imię Piotr.
Skąd pasja, skąd takie zainteresowanie?
Z wykształcenia jestem historykiem, więc nic dziwnego, że w końcu mnie to też dopadło jako hobby, jako rekonstrukcja historyczna. A że ten okres to dlatego, że interesuje mnie rok 20. Bo Polska niepodległa, także nic dziwnego, że bolszewik, no to bolszewik, trudno. Ktoś musi grać tą rolę. Że jesteśmy w projekcie Rosja w ogniu, dlatego też pozwalamy sobie odtwarzać Rosjan, żeby nasi Atenaci mieli z kim walczyć.
Piotr Gorczyński, ja reprezentuję Towarzystwo Historyczne Rok 1920. Jesteśmy grupą rekonstrukcji historycznej z Warszawy. Pasja się wzięła z dziecięcych marzeń, wspomnień dziadka, czasem też z zabaw, na przykład z żołnierzyków, które mój tata świętej pamięci mi kupował. Z oglądania fotografii czarno-białych, których tam dowiadywałem się różne rzeczy, o których nawet dziadek nie rzadko mówił. I z tego, żeby utrwalać pamięć o tamtych dniach, przypominać, edukować, żeby się tym pozytywnie bawić, tak? To znaczy nie w sensie, to nie jest zabawa, natomiast żeby przypominać o tym, bo jest to ważne. Póki pamiętamy, póki jesteśmy Polakami.
Nazywam się Katarzyna Pejs, przyjechaliśmy całą grupą z Warszawy.
Skąd u pani jest ta pasja?
Myślę, że jeszcze ze studiów archeologicznych. Co prawda tam interesowałam się głównie starożytnością, a potem mi przeszło, zaczęłam odtwarzać II wojnę światową i cofamy się w czasie. Była pierwsza, teraz jedziemy wojnę polsko-bolszewicką i myślę, że jeszcze zimą będziemy już robić Napoleonkę.
Jesteśmy zapraszani do zaprzyjaźnionych szkół, liceów na tak zwane lekcje żywej historii. Często na różnych imprezach też po prostu promujemy historię. Przypominamy, że w wojnie polsko-bolszewickiej oprócz takich znanych nazwisk jak Rydz Śmigły, marszałek Piłsudski, generał Krajowski, Kralik, który był z notabene Czechem, to jeszcze mamy postacie takie jak mało znane, ale Kornel Makuszyński, to też ochotnik wojny 1920 roku, jak również wtedy młodziutki Jerzy Giedroyć, który wtedy był nastolatkiem, który też był ochotnikiem. I chcemy powiedzieć, że to byli żywi ludzie, tak jak Mieczysław Fogg, w którym w tamtym roku miał bodajże 21 lat. No i po prostu poszedł za zewem ojczyzny, bo tak nakazywała mu tradycja, honor, rodzina.
Myślę, że większość z nas to pasjonaci. Musimy czytać, patrzeć, jak byli ubrani żołnierze, co mieli na sobie. Bardzo często mówi się o nas, że jesteśmy koszerni, czyli musimy mieć taki sam strój identyczny, jak mieli z danego okresu, prawda? Jest to bardzo trudne, bo nie ma takich mundurów, czy nie ma takich już uporządzeń, więc do zdobycia są tylko często repliki, które no, muszą udawać oryginały.
W końcówce lipca roku 20 polskie oddziały zaczynają zbliżać się do Bugu. Ta wielka rzeka miała stać się kolejną przeszkodą. Miała być wreszcie tą ostateczną linią naturalnego umocnienia, która wreszcie pozwoli zorganizować front, uporządkować oddziały, dać chociaż na chwilę wytchnienie zmęczonym żołnierzom i odeprzeć atak bolszewicki.
Czy odtwarzanie żołnierzy przeciwnej armii, dla nas bardzo wrogiej, szczególnie tutaj na wschodzie, nie za bardzo pozytywnie odbieranej, nie robi jakichś komplikacji w życiu?
Myślę, że nie. Jak mi kiedyś jeden ze starszych już stażem kolegów powiedział, nie pobiegniemy w pole w koszulkach z napisem bolszewik. Ktoś to musi zrobić, więc tak jak mamy rekonstruktorów niemieckich na drugą wojnę, tak mamy bolszewików na tą wojnę polsko-bolszewicką. Ale z polską stroną znamy się, lubimy, jeździmy razem jednym samochodem, więc nie ma konfliktów na tym polu.
Szanowni Państwo, w dzisiejszej inscenizacji Kontrofensywa nad Bugiem 1920, bitwa pod Terespolem. Udział wzięli rekonstruktorzy. Towarzystwo Historyczne 1920 roku, współorganizator dzisiejszej imprezy oraz grupa odpowiedzialna za scenariusz. Oczywiście po stronie polskiej. Po stronie polskiej również projekt historyczny Konspiracja.
Po stronie przeciwnej zaś projekt rekonstrukcyjny Rosja w ogniu oraz Klub Miłośników Historii Warszawa. Wielkie brawa, proszę Państwa.
Mamy w grupie młodego człowieka 14-letniego, który jest niesamowicie jakby zajarany, czy mówiąc tym potocznym językiem, tym co robi, który uwielbia patrzeć na to, uwielbia być w tym, czyta, uczy się, a są tacy, którzy dzieci typowe neo, komórka, tablet, laptop, ale to jest normalne, nie wszyscy będą lubili to, ale myślę, że właśnie takie rekonstrukcje pozwalają to przybliżyć, choćby jeżeli jeden z nich usiądzie do książki, obejrzy film, to będzie już sukces.
Serdecznie dziękuję rekonstruktorom za tą bitwę z lat 20. poprzedniego wieku, polsko-bolszewicką i akurat elementy tej bitwy tutaj na ziemiach terespolskich.
Najważniejszą rzeczą jest to, że jak rodzic zaaplikuje takiego pozytywnego bakcyla, to czasem patrzę, a mój syn gdzieś tam popatrzy i mi się robi miło, że on patrzy, a on bierze komiks i czyta. Komiks Tytus Romek, a Tomek, Wojna 1920. Mówię, synu, skąd to znalazłeś? A to tak, tato. Jest to takie po prostu miłe.
Dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia.
Dziękuję również.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i życzymy wielu sukcesów.
Dziękuję bardzo.